Cześć, witam Was na moim kanale Ty też potrafisz. Dzisiaj już chyba ostatnia moja propozycja na tegoroczne Wszystkich Świętych i będzie to kompozycja wykonana na dwóch talerzach. Talerze są oczywiście plastikowe, ale tak pięknie stylizowane na zardzewiałe metalowe. I tutaj mam jeszcze takie piękne dwie metalowe kalie, które również chciałabym w tych kompozycjach wykorzystać. Kompozycja będzie wykonana z materiału żywego łączonego ze sztucznym. I ja wykonam jedną kompozycję na gąbce suchej, gdyż iglak i paprotka plumosus, moja ulubiona zresztą, zachowują. Iglak praktycznie wytrzyma nam na sucho i w takich warunkach mokrych, zimnych, jakie panują na dworze, do wiosny. No paprotka, no niestety trochę krócej, ale będzie ją można z tej suchej dekoracji wyjąć i nadal dekoracja będzie w dobrym stanie, że tak powiem. Drugą kompozycję wykonam dla porównania na gąbce mokrej i tutaj, jeżeli będziecie mieli ochotę, możecie również wykorzystać w tym wypadku kwiaty żywe. No i cóż, tu już mam przygotowaną gąbkę suchą przy, przyklejoną. Do umocowania gąbki mokrej na takim talerzu ja użyję sobie plasteliny florystycznej. Plastelinę rozgniatam w palcach, ugniatam ją na plastyczną masę. Tutaj mam takie urządzenie, w zasadzie trudno to nazwać urządzeniem, tak zwany pinholder, który właśnie służy nam do przymocowania gąbki mokrej do jakichś plastikowych czy innych przedmiotów. Przyklejam sobie ten mój pinholder do talerza. Troszkę jeszcze zetnę tą moją gąbkę, bo będzie za gruba. I nakładam sobie na ten pinholder gąbkę. Jeżeli nie macie plasteliny i pinholdera, bo to nie jest dostępne, może jest dostępne w każdej kwiaciarni, ale nie w każdej kwiaciarni Wam to sprzedadzą, więc można na plastikowym podstawku położyć tą gąbkę i ten podstawek po prostu przykleić do takiego talerza. Ja sobie tą gąbkę ścinam trochę, żeby nie była taka kanciata. I jedną i drugą gąbkę ścinam.
I przystępuję do... Oczywiście najpierw musimy zapełnić, zapełnić iglakami tą gąbkę, żeby ją zasłonić. Nie wiem, od której kompozycji zacząć, no może zacznę od suchej. Ja mam tu jodłę Nobilis, ale oczywiście możecie użyć każdego innego iglaka. Gałązki nie za duże, bo talerz, ten talerz akurat też nie jest za duży, a nie chcę go całkiem przysłonić, no bo on jest bardzo ładny. Jeszcze nie zdecydowałam, czy ten talerz będzie zupełnie płaski, czy trochę go podciągnę w górę. Zobaczymy. Może jeden bardziej płaski, a drugi wyciągnięty trochę w górę, bo talerze, jak wspomniałam, nie są duże i one w zasadzie na dwa mogłyby stać na jednym nagrobku i się uzupełniać. Dobrze, na razie nie chcę za dużo tego iglaka, bo nie chcę, tak jak wspomniałam, przysłonić całego talerza. I zacznę sobie powoli wplatać tutaj w to kwiaty, gdyż chciałabym, żeby te kwiaty tak nie były tak na wierzchu tylko tego stroika, tylko również już, żeby były taką integralną częścią całości, więc muszę je tutaj już zacząć gdzieś montować. Tu mam takie piękne kosmosy. Urzekł mnie ten kolor i, no i po prostu wykonanie tych, tych kwiatów, bo są naprawdę idealne. I tutaj mam również idealne kwiaty, taką piękną bordową chryzantemę.
Niestety muszę je sobie pociąć. Dobra, mamy. No i cóż, ja tu będę sobie te kwiatki powoli montować. Przejdę oczywiście na tryb przyspieszony, no bo wykonanie takiej pracy trochę czasu jednak wbrew pozorom mogłoby się wydawać, że idzie szybko, no ale trochę trzeba tutaj pomyśleć, pokombinować, więc jeżeli macie ochotę oglądać dalej ten filmik, jak ja wykonuję tą moją kompozycję, no to oczywiście zapraszam do oglądania w trybie przyspieszonym.
No i zobaczcie, kompozycje gotowe. Jedna trochę większa, jedna trochę mniejsza. Miał być bardziej widoczny talerz. Niestety źle przykleiłam gąbkę, nie przykleiłam gąbkę na środku talerza zamiast bardziej z boku. No i jest tak talerz widoczny trochę mało, a jest on piękny, więc szkoda, no ale niestety tak nieraz bywa.
Kalia dodana do jed-, do jednej kompozycji, zobaczę, czy dołożę ją do drugiej. Kalie, kalia oczywiście była za krótka, więc przedłużyłam ją jakąś tu sztuczną łodygą, którą odcięłam. Możecie również przedłużyć patyczkiem od szaszłyka, no i wtedy wbijamy sobie w kompozycję. Kwiaty w gąbce suchej oczywiście możemy podkleić dla pewności. Kwiaty w gąbce mokrej również możemy podkleić, ale nie klejem na gorąco, tylko klejem polimerowym. Ale myślę, że nie ma takiej potrzeby, ponieważ one w tej kompozycji tak ciasno są powkładane i zawsze gdzieś zahaczą się o gałązkę iglaka, także naprawdę nie ma potrzeby, żeby te kwiaty podklejać. No i kompozycję, do kompozycji nie miało być wazonu, ale tak dla uzupełnienia już kompozycji, kompozycji, żeby kompozycja była kompletna, wykonam również wazon. Wazon będzie wykonany z tych pięknych chryzantem, ponieważ kosmosów już mi tu mało zostało. Może gdzieś je tylko dołożę, żeby taki akcent, ale właśnie wazon będzie wykonany z tych pięknych chryzantem i ja sobie wazon wykonam na gąbce suchej, ponieważ łatwiej będzie mi ustabilizować te chryzantemy, a iglaki iglakom naprawdę nic się nie stanie. I tutaj mam dla porównania dwie kompozycje, jedna w gąbce suchej, jedna w gąbce mokrej, więc sobie porównam, jak te dwie kompozycje będą wyglądać po jakimś czasie, która gąbka ma akurat w tej kompozycji, która gąbka nad którą będzie miała przewagę, czy czymś będą się różnić te kompozycje. Jeżeli macie ochotę jeszcze oglądać, jak wykonuję wazon, no to zapraszam na filmik w trybie przyspieszonym.
I zobaczcie, kochani, kompozycja gotowa. Myślę, że wyszła taka elegancka, delikatna kompozycja. Dwa bliźniacze talerze plus wazon z samymi chryzantemami. Nie mieszałam już tych drobnych kwiatków do wazonu. Myślę, że tak jest bardzo elegancko. I to jest chyba już w tym roku mój ostatni pomysł na kompozycję na Wszystkich Świętych. Jeżeli Wam się ten filmik podobał, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.